Makijaż oka dla początkujących, czyli jak się umalować, kiedy jeszcze nie umiesz się malować. Cześć, z tej strony Marta Chowańska-Fyda i dzisiaj taki tutorial z zapytaniem od wielu z Was właśnie jak używać tych cudownych cieni, które Wam codziennie pokazuję na Metamorfozach i jak wykonać dobrze makijaż oka, jeśli jesteś początkująca w tej dziedzinie. Także nagram ten film w taki sposób, jak ja chciałabym, żeby ktoś mi wytłumaczył i pokazał, kiedy sama zaczynałam swoją przygodę z makijażem wiele, wiele lat temu. Zatem prosta paletka cieni dla początkujących, w której mamy jasny cień bazowy i cień rozświetlający, cień modelujący, ale satynowy i to jest celowe, żebyś po prostu mogła łatwo te cienie blendować, i jeden cień akcentujący ciemny. Zaczynamy od tego, że Twoja powieka powinna być odpowiednio przygotowana. Nie nakładamy makijażu bez wyrównania kolorytu powieki, bez stworzenia takiej bazy pod cienie. Możesz użyć bazy, ale ja dzisiaj użyłam korektora, który bardzo lubię, bo on przykrywa wszystko pięknie pod oczami i na powiekach, a przy tym nie wysusza skóry wokół oczu, nie podkreśla zmarszczek i delikatnie go przypudrowałam. Także już moje powieki są gładkie, jednolite. Tego produktu nie nałożyłam też za dużo, więc nic się nie zbiera, nie waży, wszystko świetnie wygląda i mogę przejść do makijażu. Pędzelki. Jakie pędzelki dla osób początkujących właśnie do codziennego makijażu? Będziesz potrzebowała tylko dwóch pędzelków, takiego większego, puchatego do nakładania i blendowania cieni i mniejszego, bardziej precyzyjnego do rozcierania cieni w kąciku. I zaczynam sobie od jaśniutkiego cienia bazowego, który nakładam właśnie na ten puchaty pędzelek. To jest ten jaśniutki, jaśniutki cień. I uwaga, wklepuję go sobie w wewnętrznym kąciku, czyli przykładam pędzel w wewnętrznym kąciku i rozcieram pod całą brew. Czyli rozcieram go sobie tutaj pod całą brew. Nie nakładam go na powiekę ruchomą, bo tu będzie cień satynowy, więc chcę, żeby pięknie błyszczał, ale zaczynam od wklepania tutaj i roztarcia pod łukiem brwiowym, ale nie na powiece ruchomej. I to jest początek naszego makijażu. Następnie piękny cień w kolorze różowego złota, idealny do codziennego makijażu i na pewno się w nim zakochasz. I paluszkiem, bo tak będzie łatwiej i szybciej, nałóż go sobie na całą powiekę ruchomą. Powieka ruchoma to jest ta część, która jak otwierasz oko, to troszkę się chowa, przy opadającej powiece jeszcze bardziej. Mniej więcej jak wyczuwasz paluszkiem tutaj kość, więc w tym miejscu rozcieram sobie rozświetlający cień, który sam w sobie już bardzo ładnie wygląda i dla wielu osób to już jest bardzo fajny, rozświetlający makijaż. Ale my idziemy dalej. Teraz cień trzeci, cień modelujący. On jest tylko troszkę ciemniejszy od tego różowego złota, żeby nie było plam. Nakładam go sobie na końcówkę pędzla i tą końcówkę pędzla przykładam tu na kości, czyli nad tą linią jasnego różowego złota. Ważne, żeby nie wychodzić z tym cieniem za daleko, czyli tylko do tego miejsca, więc przykładam na kości, pędzelek trzymam delikatnie, nie masuję mocno, tylko delikatnie i zobacz, robię taki ruch prawo, lewo, prawo, lewo, tak mniej więcej dotąd, do 2/3 oka i wychodzę sobie ku górze. Na początku jest to tylko tutaj na kości, a potem ku górze, kiedy jest mniej na pędzelku już produktu i w ten sposób uzyskuję tak zwane miękkie wyblendowanie, ale też uniesienie oka i to jest idealny cień dla początkujących właśnie przez to, że jest satynowy, ma dobry kolor, więc nie będzie na tej powiece robił plam. Następnie ten sam modelujący cień nałożyłam na mniejszy pędzelek i przeciągam go sobie na szerokość tego pędzelka wzdłuż dolnej linii rzęs. I też dbam o to, żeby tutaj ładnie zakończyć, żeby oko się unosiło i już jest stworzony piękny kształt oka, powiększone oko, uniesione oko i również można tak to zostawić, ale często nawet osoby początkujące chcą mieć to oko trochę mocniejsze, więc co teraz zrobić, żeby oko było mocniejsze? Biorę sobie najciemniejszy cień w kolorze czekolady na ten pędzelek malutki i będę go, uwaga, nakładała, zobacz, takim ruchem pieczątkującym tutaj przy kąciku oka, przy linii rzęs, a następnie troszkę sobie go rozcieram w te poprzednio nałożone cienie takimi kółeczkami. To jest bardzo proste, bo te cienie się idealnie ze sobą łączą. Tak jest ta paleta dobrana i możesz nawet troszkę tym cieniem zaznaczyć sobie jeszcze tutaj to załamanie, czyli tutaj, gdzie wcześniej była kość i już oko jest ciemniejsze. Tak samo możesz sobie delikatnie zaznaczyć na dole, ale tylko troszeczkę i mamy pięknie podkreślone oko. Jeśli gdzieś tutaj Ci się za mocno wyjedzie z boku, to się może zdarzyć, to ten jaśniutki cień, ten pierwszy cień na mniejszym pędzelku może ładnie posłużyć do takiego wycięcia, wyczyszczenia tych krawędzi, ale jeśli będziesz pamiętać o tej linii, to na pewno jej nie przekroczysz. I uwaga, możemy jeszcze to oko sobie wykończyć kreską. Kreska <laughs> dla początkujących, czyli mięciutka, czarna, plastyczna kredka, którą po prostu cieniutko przy rzęsach, tak na 1/3 oka, staram się zrobić taką linię i na dole też troszeczkę. I zobacz, to nie wygląda teraz ładnie, ale jak weźmiesz ten sam pędzelek co wcześniej i troszkę tą linię rozmarzysz, takim po prostu na boki ruchem w jednym miejscu, tam gdzie ona była namalowana, to ona będzie wyglądała jak taki ładnie roztarty cień. Nie trzeba jej wyciągać, wystarczy ją właśnie rozetrzeć i już to oko jest podkreślone, mocniej zaznaczone. Wystarczy wytuszować rzęsy i makijaż gotowy. Tak się prezentuje piękny makijaż oka dla początkujących. Mam nadzieję, że Ci się podoba. Jeśli chcesz dopasować idealne dla siebie cienie i pędzelki, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Będziesz mogła je u mnie dobrać i zakupić. A tymczasem ściskam Cię, całuję, pozdrawiam, dziękuję, że jesteś ze mną. A jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa!